Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam was ponownie w Warhammer 40 000 Dawn of War Dark Crusade. Moi drodzy, w dzisiejszym odcineczku ruszamy w kierunku podboju Gwardii Imperialnej, która znajduje się w tym miejscu. Żeby to zrobić, będziemy musieli zająć ten teren, później ten, a na koniec będziemy już w stanie zaatakować główną siedzibę naszych przeciwników. Będziemy się przemieszczać tura po turze w kierunku naszej głównej siedziby, po czym wejdziemy na ten teren i tak dalej, i tak dalej. W międzyczasie być może ktoś nas będzie chciał zaatakować, miejmy nadzieję, że nie. Tak więc słuchajcie, przemieszczamy się do sąsiedniego terenu i zobaczymy, co tam wykombinują nasi przeciwnicy. Okej, Gwardia Imperialna poszerzyła swoje tereny, Tau wycofało się do swojej siedziby, Nekroni się nie ruszyli, a orkowie zajęli jeden z terenów Tau. Bardzo ciekawa sytuacja. Z tego co widzę, możemy sobie odkupić naszą Gwardię Honorową, także zróbmy to i przemieśćmy się do kolejnego terenu. Zakończmy turę. No tak, kto nas atakuje? Dominium Tau. No, spróbujmy autosolva. Zobaczymy, czy to nam coś da. Wygraliśmy. Całe szczęście. Nie chciałoby mi się trochę walczyć. Okej, orkowie nie podbili terenu Tau. Nekroni atakują Tau, niedobrze. No i przejęli Tau. To będzie groźny przeciwnik, słuchajcie. No ale my twardo lecimy na Gwardię Imperialną. Wzmocnimy może te tereny. Dorzućmy tutaj chociaż tyle. No i zakończmy turę. Orkowie ponownie atakują Tau. I tym razem się udało, słuchajcie. Tau zostało tylko ze swoją siedzibą. A my atakujemy w tej chwili. Wzmocnimy jeszcze może te tereny, słuchajcie, bo to jest, kurde, newralgiczne miejsce. Okej. Atakujemy pierwszą połać ziemi Gwardii Imperialnej. Mokradła Orstan. Zaczynamy misję standardowo. Ok, budujemy na początek sobie oczywiście koszary.
Faith is our shield. Fear denies faith.
Mamy naszych dwóch dzielnych wojaków. Dobudujemy dwa oddziały zwiadowców.
Direct us to the enemy. Claim it in the name of the Emperor.
Fajna, chillowa mapka, pamiętam ją doskonale.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
Przeciwnik chyba ma swoją bazę w tym miejscu.
Scouts reporting for duty. Scouts in position.
Nie będziemy, że tak to nazwę, się długo z tym pierniczyć.
Strategic point identified.
Po prostu polecimy tam jak najszybciej i spróbujemy ich zająć.
Walk softly and carry a big gun.
Nasi przeciwnicy nie są jacyś mega potężni, także myślę, że spokojnie powinniśmy sobie z tym poradzić.
Scouts reporting for duty. Scouts ready. Strategic point identified.
Warto by było też wyprodukować serwantów więcej.
Ok, koszary zostały ukończone.
What is your will? Yes, Lord.
Zbudujmy sobie kilka dodatkowych, słuchajcie, generatorów plazmy.
With all due haste. Yes, Lord. With all due haste, what is your will? I await your instructions.
Dobra, drugi punkt strategiczny został zajęty. Wycofajmy naszego honorowego gwardzistę z powrotem do bazy.
What is your will?
Myślę, że 4 generatory będą wystarczającą ilością.
Position secure.
135 rekwizycji potrzebujemy, czyli jeszcze troszeczkę. No dobra, mamy rekwizycję, budujemy ostatni generator.
Initializing build protocol.
I słuchajcie, teraz lecimy skautami jednymi w to miejsce.
Scouts in position. I sense danger. We will root it out.
Wzmocnimy ich sobie zaraz. Drugich skautów zaraz wyślemy na południe w celu zajmowania dalszych fragmentów terenu. I myślę, że naszą obronę, jeśli można to tak nazwać, oprzemy o ten punkt, czyli zaraz przed wejściem do bazy naszego przeciwnika.
Area secured.
On miał tą bazę tutaj, czy tutaj? Chyba tutaj. No mniejsza o to, w każdym razie niedaleko nas.
Scouts here.
Ok, wysyłamy skautów dalej.
Commencing infiltration.
Dorzućmy im tam dwóch kolejnych żołnierzy.
Scouts here.
Tutaj możemy dorzucić jeszcze jednego. Poczekamy chwilkę i zaraz będziemy również dorzucać tutaj kolejnego dostępnego skauta. Ok, teraz trzeba by się było skupić na
Scouts awaiting orders.
Yes, most beneficent one.
zabudowywaniu tych punktów kontrolnych w celu pozyskiwania większej ilości dóbr. Żeby to zrobić, potrzebujemy aż 100 rekwizycji, także chwilkę się nam zejdzie.
Yes, most beneficent one.
No bez tych punktów rekwizycji nie jesteśmy w stanie za bardzo nic zrobić. Nie mamy zbyt dużego przyrostu, także warto będzie zabudować te punkty kontrolne właśnie posterunkami nasłuchowymi.
I will do as you ask. I exist.
Rozstawię już tych budowniczych po punktach kontrolnych, tak żebyśmy mogli szybciej budować posterunki nasłuchowe właśnie na tych punktach.
Here to serve.
Mamy już kolejne 100 punktów rekwizycji,
With all due
Area
budujemy kolejny
haste.
secured.
posterunek nasłuchowy. Ok, tutaj przejęli kolejny punkt kontrolny, nasi skauci, bardzo dobrze.
Scouts in position. Strategic point identified.
Przejmujemy kolejny punkt kontrolny.
Here to serve.
Dobrze, dobrze, dobrze. No teraz jak już będziemy mieć te posterunki nasłuchowe, będziemy mieć więcej rekwizycji.
Yes, Lord.
Enemy spotted. W którym miejscu enemy spotted? Ach, tutaj pewnie będą. No to niedobrze. Trzeba w takim razie będzie jeden oddział Space Marinesów wyprodukować. Wysłać ich gdzieś tutaj, bo nam zaraz będą przyjmować punkty kontrolne. Dobra, zabudowaliśmy drugi punkt kontrolny, bardzo dobrze.
I await your instructions. Yes, most beneficent one.
Kolejne 100 punktów rekwizycji, zabudowujemy to. Ciekawe, gdzie się podzieli. Może się wycofali, słuchajcie. Nie wiem.
Marine squad deployed.
Yes, most beneficent one.
Ok, kolejne 100 punktów rekwizycji, oddział Marinesów. No, wyślijmy tych Marinesów może w to miejsce.
Tu mamy takie wąskie gardło fajne do obrony.
Position secure.
Ok, przejęliśmy to, to lecimy dalej na południe, przejmijmy ten punkt.
Scouts in position. Strategic point identified.
Tam też marinsi nasi się skupią do obrony.
Await your instructions.
Tak będzie najlepiej. 100 punktów mamy, dodajemy.
With all due haste.
Wypadałoby, słuchajcie, też wzmocnić nieco oddział tych marinesów.
Awaiting orders.
Trzech, jeszcze jeden dostępny, także sobie go zaraz zrekrutujemy. Zaraz tam wsparcie do was dobiegnie.
We stand ready.
Trzymajcie się jakoś.
Direct us to the enemy.
Jak na razie mamy przewagę.
Scouts in position.
Zaraz padnie nam jeden scout. Niestety stało się. Ok, w międzyczasie drugi oddział Space Marinesów trzeba wyprodukować do obrony naszej bazy w tym miejscu. Ok, tu mamy zabudowane. Dobrze, tu mamy zabudowane.
Yes, most beneficent one.
Wyślijmy tego w takim razie ziomeczka na południe.
Yes, Lord.
Tutaj buduję już posterunek nasłuchowy.
Yes, most beneficent one.
Ej, w sumie to nie potrzebujemy go tam.
I await your instructions.
Wycofajmy go w to miejsce. Może tutaj zbudujemy sobie jakieś bolterki, działka.
As you wish.
Fear denies fate.
Ej, aż tak daleko się nie zapuszczamy.
Weapons at ready. It is time.
Mordeczki.
Scouts awaiting orders.
Przejmujecie ten punkt, wy bronicie.
Marines deployed.
Dobra, zbudował, dobra.
I await your instructions.
Weźmy, zabudujmy teraz to.
Initializing build protocol.
Okej, myślę, że w naszej bazie możemy sobie wybudować teraz zbrojownię, która nam da możliwość ulepszania naszych jednostek, no i zacząć badać, słuchajcie, wyższy poziom naszej siedziby głównej, co też da nam
Pay to serve. Build routine 71 initiated.
Taking heavy fire.
możliwość ulepszania naszych jednostek.
Fear denies fate.
Ok, tutaj mamy komendanta i głównego. Niedobrze, to może się skończyć pierdzielem. O, już mają granatniki skubańce. Mamy na szczęście drugi oddział Space Marinesów, wysyłamy ich na południe.
We are the Emperor's chosen.
Po drodze oczywiście ich wzmocnimy. Zaraz skauci też powinni nam pomóc.
Defending objective.
Dobra, skauci, pomóc im.
Scouts ready.
We stand ready.
Straciliśmy jednego Space Marinesa już na dzień dobry. Myślę, że Daviana to można też by było wysłać.
We are the Emperor's chosen.
Musimy pilnować, żeby nam oddział nie padł. Jak nam padnie oddział, to będzie lipa straszna.
Scouts ready.
At your command. Faith is our shield.
Scouts in position.
We stand ready.
Yes, Lord. With all due haste.
Fear denies fate.
Dobra, na razie się jeszcze jakoś trzymamy. O dziwo. Myślę, że warto by było się pozbyć najpierw tych oddziałów, które są uzbrojone w granatniki, a później będziemy kombinować z resztą. Czy mamy jeszcze skautów?
Scouts in position.
Mamy skauta jednego.
Taking damage.
To zaraz nasz Davian Tulle też powinien tutaj przyjść. Biegnie tam powoli gdzieś z tyłu.
Yes, my lord.
Scouts here.
Skauci bezpieczni, dobra, ci też sobie jakoś radzą, ok. No myślę, że damy radę i wyprzemy ich stąd. Oddział padł. Tutaj też Space Marinesi są, ok. Dobra, 100 rekwizycji, ulepszamy na działko. Davian Tulle, w samą porę przybyłeś. Mamy tutaj grubą imbę.
Yes, my lord. We are moving ahead to mark any enemy positions.
Ok. Myślę, że sobie teraz już poradzimy. Wybiliśmy już większość naszych przeciwników.
Most beneficent one, I will do as you ask.
Zbudujmy tutaj w okolicy jeszcze boltera ciężkiego. Ok, przenieśmy tamtych do ataku na kolejny oddział, który wsparciem przybywa.
Scouts awaiting orders.
Dobijcie tego dziada. Dobijcie tego dziada.
Amen. True.
Dobra, możemy powoli zbroić naszych Space Marinesów, kapitanów. Sierżantów w zasadzie. Ok.
Scouts ready.
Myślę, że skautów można by było uzbroić w karabiny. Wzmocnijmy nasze oddziały. Brakuje nam rekwizycji. 50 punktów rekwizycji kolejne dotarło.
Yes, most beneficent one.
Bardzo fajnie. Tutaj bolter jest skończona produkcja boltera. Słuchajcie, przechodzimy od razu do kontrataku. Nie będziemy czekać i patrzeć, aż oni nas dojadą.
Yes, my lord.
Zacznijmy ich niszczyć. Ok, mamy tutaj kolejny oddział.
Yes, Lord.
Myślę, że możemy zbudować sobie tutaj zaraz koszary, dzięki czemu będziemy mieć skrócony czas docierania naszych jednostek na miejsce.
Build routine 721 initiated.
Dwa boltery ciężkie, myślę, że to wystarczy.
Scouts ready.
Skautów moglibyśmy uzbroić teraz w karabiny, ale myślę, że sobie odpuścimy już ten temat.
Scouts awaiting orders.
Chociaż może 40, 40, dwie sztuki i tak możemy tylko dorzucić. Was bym podesłał tam, zniszczcie ten bunkier. Wy też zniszczcie ten bunkier.
At your command.
Dobra. Zaraz skończę budować nasze koszary. I myślę, że to wystarczy. Taking heavy fire.
Scouts awaiting orders.
Ok, dobra. Davian. Wy pomóżcie też. W koszarach chyba możemy dać granaty naszym Space Marinesom. Czy mamy już koszary gotowe? Tutaj mamy koszary gotowe. Tutaj szarych rycerzy szybko sobie zrekrutujmy w takim razie.
Yes, Lord.
I możemy zbadać sobie jeszcze szybko pozyskiwanie rekwizycji, tak żebyśmy szybciej to dostawali.
Yes, my lord.
Awaiting orders.
Jak tam sytuacja? W porządku. Ok, zniszczcie tamten garnizon. Dobra, mamy szarych rycerzy.
The warriors of the Inquisition are yours to command.
Podeślimy ich na front i to myślę, że będzie już końcówka naszych nieprzyjaciół. Jeszcze dwa oddziały Space Marinesów będziemy mogli doprodukować, tylko musimy sobie zbadać jeszcze na szybkości cap size'a, żebyśmy mieli większą możliwą armię do wybudowania. Ok, to już się będzie badać. Zaraz Space Marinesi zostaną wyprodukowani.
We stand ready.
Myślę, że to już jest końcóweczka naszych wrogów.
Marine squad deployed. Under fire.
Bardzo szybka misja. Taką mam przynajmniej nadzieję.
Suffer not the witch to live.
Dokończcie to, żeby już się tam nic nie produkowało przypadkiem.
Our faith makes us strong. We strike with the wrath of the righteous!
Dobra, mamy kolejny oddział Space Marinesów.
Faith is our shield.
Ok. Bardzo szybka misja, tak jak wam mówiłem. No dobra, kończymy tą misję w takim razie. Zdobyliśmy weterana kompanii. Commander. Czy jesteśmy w stanie go zrekrutować? Potrzebujemy 200 rekwizycji planetarnej. Zakończmy tą turę w takim razie. Ok, no dobra. Wygląda to całkiem przyzwoicie, całkiem fajnie. Wykupmy sobie tego weterana. Wzmocnijmy te tereny. Wzmocnijmy te tereny oddziałem Space Marinesów razy 2. Accept. Mamy wzmocnione tereny. I słuchajcie, w tym miejscu będziemy kończyć odcinek. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Kolejny odcinek Warhammera będzie na pewno szybciej na kanale. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!